Hejo, tutaj Lisiczka i dzisiaj jestem na vertez.pl i będę sobie grała w craftz. Spróbuję nie zginąć od razu. Tak myślę, że nie zginę od razu. Mam taką nadzieję. O, świetnie. Tak, super. Tego mi brakowało. Żeby zespawnić się gdzieś, gdzie zaczną mnie od razu gonić zombie. Okej. Nie no, spoko. Czemu by nie? Przecież. Kurde, spadłam. Na, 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 na. Jak ja to uwielbiam. Okej. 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 Na razie będę żyła. Z tego co widzę. O, proszę, są tutaj. Przyszły. Co ja mam? Mam bloka. Świetnie, nie trafić w zombiaka z takiej odległości. Jeszcze mam spaza. O, proszę. Od razu lepiej. Puściły coś ciekawego chociaż? Co to jest? Nie wiem. Nóż chyba. No i co? Spróbuję wskoczyć. O, tu na dach. Nie? Czemu by nie? Tu jest... Tu nigdy nie byłam w ogóle. Co? Wow, jakbym tu spadła, to bym stąd nie wyszła. Tak myślę. Tylko pod spodem jest lawa. Jak tu skoczę, to nie wejdę z powrotem. Kurczę, nie znam tych nowych miejscówek, które dodali na mapę. Wygląda, jakby tu były zombie. A jakbym spróbowała... Oj. Gdzieś tam? Wow, wow. Zjem trochę. Dobra. Nie chciałabym jakoś spaść. Dobra, nie słyszę zombie. Jest środek dnia.
O, patrzcie, człowiek. Ja nie biję ludzi. Przynajmniej się staram. Moglibyście to uszanować i mnie nie bić. Jak ja was nie biję, nie biję, nie biję. O, łatwo było. Łatwo poszło. Miał pełno siekier. Ten ma bandaż, tego chcę. O. Okej. Nie, nadal nie wiem, gdzie to jest i co to jest. Nie! Zostawcie mnie! Okej. Tu przed chwilą widziałam zombie. I już go nie ma, nie podoba mi się to. To nie jest fajne, jak zombie znikają nagle z pola widzenia. <sighs> Dobra. O, słyszę! Jest! Znalazł się! Zaginiony zombie. Zombie Kuby. Nie mam do spaza, nie mam do AK. O, tutaj mam. Czy to ściągnie mi na głowę więcej zombie? Wow. On mnie bije, no! Dlaczego? Czy zombie cię zabiją? Mówię ci. Fajnie, mam pół serca i uciekam. A tam ktoś jest. Okej. Śmialiście się ze mnie, że używam torby z krwią, kiedy mam pełną, ale wcale nie mam pełno krwi. A poza tym krew bardzo szybko zdrowie uzupełnia. Też dlatego jej używam często. Nie mam nic do jedzenia. Dam mu trochę tego.
Nic więcej. O, to mu mogę dać. Masz, weź sobie. Masz, weź sobie. Spodnie, tutaj, patrz, spodnie. Tam leżą. Heh. Jedyną przeszkodą są tu gracze. I ty łatwo zdobyć. Gdzie tu jest zejście? Gdzieś tu jest drabina. O, tu jest. Ała, i tak się uderzył. Uuu, <laughs> ale on mi wystraszył. Aha, to jest to takie. Dobra, tu nie chcę. Okej. Ten zombie gdzieś tutaj zaraz wbiegnie pewnie. Chyba, że mnie nie widział. Okej. A, stąd w razie czego mogę wyjść. Kaktusowa zieleń. Yep. Nie mam czasu na sojusze. Okej. Są zombie. Chodźcie do mamusi. Mamusia się wami zajmie. Oj. Okej. Nie to miałam w planach. Gdzie te zombie się gubią? Miałaś rację, mój sojusznik mnie zabił. No, pewnie, że miałam. Zawsze mam rację. Nie mam do bloka amunicji. Dziwne. Zazwyczaj zawsze mam. Dobra, mam akacza. On się będzie mnie teraz trzymał?
Okej, wskoczę sobie po drabince. Kurde, z takiej odległości to nie trafię w zombiaka. Oj, sorka. Dobra, nie pomogę ci w taki sposób. O, sam sobie poradziłeś. A to już chyba kojarzę. To już chyba było, zanim zmienili mapę. Kurczę, przyzwyczaiłam się do gry z Optifine'em, że mogę sobie przybliżać, jak potrzebuję. I teraz mi się trochę dziwnie gra. Będę musiała prześcignąć CrySisa, żeby sobie wygrał Optifine'a. Specjalnie dla mnie. <laughs> Au. Jedzenie mi się kończy. Pusta skrzynia. Myślicie, że mądrze jest w nocy wchodzić w las? Ja też tak myślę. No nic, przygotuję sobie akacza i biegniemy. Ojejku, jedzenie mi się kończy. To nie był dobry pomysł. O, bez sprinta to ja tu jestem prawie bezbronna. O właśnie. Może któryś z nich upuści. O kurczę. Antybiotyk. Mam antybiotyk. Teraz się naładowałeś? Serio? Są za mną? Nie. Jejku, ten głód tutaj to jest naprawdę. Mam wrażenie, że częściej to tutaj mnie głód może zabić niż zombie. Dobra, gdzieś tu była skrzynka.
A jak nie, to spróbuję się przeteleportować na spawn, bo nie chcę umierać z głodu. O. No proszę, puszka Sprite'a. Zawsze coś. No nic, spróbuję się cofnąć na spawn. Wykupić sobie coś. Zostawić niepotrzebne rzeczy. <laughs> Wolno chodzę. Szybciej. O, mam jedzenie. Kurczę, ile ja tu rzeczy trzymam. To jest masakra. A, nóż jest taki jak topór. Dobra, to sobie zostawię. Co ja mam? Dwa bandaże, jeden sobie zostawię, dwa antybiotyki, jeden sobie zostawię. I tak później zbieram. Yep. I zostawiam tutaj, jak zawsze, rzeczy dla ludzi. Mam ASG. Proszę, spodnie taktyczne. Macie ludzie i cieszcie się, że będziecie żyć dłużej. Jejku, wodę też muszę wypić. Tylko się tepnę, muszę zjeść i wypić wodę. Jeju. O, akurat się dzień będzie robił. Aj, ugryzł mnie, ugryzł mnie. Nie gryź. Dobra. No właśnie, pytacie, skąd biorę to... Świetnie. Pytacie, skąd biorę ten cały exp. Siedzę i gram.
Siedzę i gram tutaj. No więc prosiłabym, nie zabijajcie mnie. Ja was nie zabijam, jak przychodzę, jak widzicie. Pawerix 366 sobie siedzi. Ja go nie tłukę. Jeszcze mu sojusz zaproś. Pawerix, proszę. Będę miała sojusz jeszcze z nim. Czemu by nie? No, bo jak dla mnie ta gra nie jest po to, żeby ludzi tłuc. Bez przesady. Jaki kurde. Tego nie chcę i tego nie chcę. I tego akacza też nie chcę. Mam jednego. No to nic. Idę dalej na wyprawę. Mam jeszcze chwilkę. Z blokiem pod ręką. O, do miasta chyba. No, to jest droga do miasta. Dobra. Chyba od tej... A nie. Od strony mostu, dobra. Wow, a tutaj co? Tego nie widziałam chyba. Zazwyczaj jak jestem w mieście, próbuję... Prawie spadłam. Próbuję się dostać do tego budynku, bo tam u góry jest skrzynia. Au! Jak złamię sobie kości, to nie będzie dobrze. A, jak ja skaczę. Źle robię. Okej. Au. Nie mogłam wskoczyć. Dlaczego? Nie mogę tu wejść. No dobra, no to idę szukać dalej. Szukamy skrzynek. Bo ja nie jestem tak jak ty i jak wy i nie wiem, gdzie tutaj są skrzynki, każde miejsce. O, tutaj ktoś się bije z zombie. Pomogę mu.
No świetnie, uderzył mnie i musiałam bandaża użyć. Jejku, mam głodu mało. Spadłam i się zabiłam. Ech. Dobra. Ech. O, 900 XP. Myślę, że to by było na tyle. Ta piękna śmierć od upadku. Tak więc trzymajcie się bardzo serdecznie. Dzięki za oglądanie. I pa, pa! Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!